Biały Enderman, czyli przerażająca creepypasta o Endermanie, który już na pierwszy rzut oka nie przypomina tego znanego już każdemu. Przez całą rozgrywkę nawet przez chwilę nie możesz poczuć się pewnie, gdyż on w każdej chwili może się pojawić. Dlatego ja za cel postawiłem sobie zdobyć więcej informacji na jego temat i spróbować go pokonać. A więc tak, znajdujemy się w świecie, który jak już wiecie nie jest do końca zwykłym światem, bo przybywa tutaj pewien Enderman, który nieco wyróżnia się na tle tych znanych już każdemu. Ma on delikatnie inną barwę i szczerze mówiąc mega boję się go spotkać, bo on mocno się wyróżnia. I z tego co mi wiadomo jest agresywny. W sensie w porównaniu do takiego Endermana zwykłego jest o wiele bardziej agresywny. Ale co więcej jeszcze może robić, tego niestety nie wiem. Dopiero będę musiał się o tym przekonać. Ale przedtem oczywiście jakieś itemki bym sobie ogarnął, standardowo jakoś zacząć. Weźmy sobie jakiegoś stone'a, zbierzmy itemki i ja bym typowo wioskę chyba poszukał. Wioska jest chyba zawsze najlepszym wyjściem. A wy w tym czasie oczywiście zostawcie subika, bo filmy pojawiają się tutaj co 3 dni o godzinie 16:00. Także subik i jakiś komentarz, jaki mod kolejny mam przetestować. No dobra, tutaj chyba tego nie potrzebuję. Żelaza jeszcze teraz nie muszę szukać. To zaraz się poszuka w jakichś kopalniach. Pierw oczywiście jakieś podstawowe itemy, czy jakieś kilo, siekiera, no i mieczyk, jakbyśmy gdzieś przypadkiem go spotkali. W ciągu dnia on się nie pojawia. Ja mam taką szczerą nadzieję, choć nie wiem. To jest biały Enderman, on wyróżnia się na tle tego zwykłego, więc i może nie respi się tylko w nocy, a również może gdzieś w kopalni. Kurczę, nie wiem tego i to jest ten właśnie niepokój, który cały czas teraz z tyłu głowy mam. No ale dobra, nie ma co się stresować. Co to jest? What? Ej, co to są za bloki? Ej, dobra, czy mam jakieś zwidy? Czemu tam są bloki dwa białe? To jest to, o czym ja mówiłem. Jakby ktoś się pytał, o co mi chodzi. Nie, dobra, o co tu chodzi? Czemu to jest... Czemu jest tego tyle... Co? Ej, ja się teraz lekko jestem przerażony. To jest za... Jezus. Aha, dobra. Już mi się to nie podoba. Czy on mi daje znaki, że on gdzieś tutaj w pobliżu jest? Dobra, ej, nie wiem, o co chodzi z tymi blokami. Nie wiem, czemu są jakieś losowo porozstawiane białe bloki. Ej, dobra, czy on gdzieś tutaj jest? Ej, nie gadaj, że on mnie do tej wioski prowadzi. Ej, dobra, ej, dobra. To jest niepokojące. Wy myślicie, że to jest taki spokój, że jakieś losowe bloki sobie stawia i tyle i co w tym strasznego? Mając z tyłu głowy, że on się może nagle pojawić i nie wiem, jakie on ma jakby sposoby pojawiania się. Czy on się jakoś randomowo pojawia? O, co jest? A to ten blok? Jo, dobra, no właśnie o tym mówię. Nie mając pewności, w jaki sposób on się pojawia, ja cały czas nie jestem niepewny. Biegam i nie wiem, kiedy on się może pojawić. Dobra, w wiosce powinno być bezpiecznie, co nie? Nic mi się tutaj chyba nie stanie, podkreślam słowo chyba. Ja nie wiem. Ja nie wiem, co tutaj może się wydarzyć. Mam nadzieję, że nic złego. I dobra, tych bloków jest coraz więcej. Jak ktoś z was to rozumie, o co tutaj chodzi, czemu są jakieś białe, losowe bloki, to mi wytłumaczcie, bo ja nie rozumiem tego. Ja je niszczę i nic. Nic się nie dzieje, a jak w nie wchodzę, to... No właśnie, dostaję jakiegoś poisona dziwnego. Okej, i... Rozejrzyjmy się, chciałem powiedzieć. Czemu tam się domek pali? Okej. To chyba nie jest sprawka tego Endermana. Dobra, nie wiem, o co chodzi z tymi blokami, tego jest coraz więcej. Ja się boję tej nocy. Ej, dosłownie się boję tej nocy. Ja nie wiem, no co ja mogę się spodziewać, jakby... Dobra, na spokojnie, bez sensu.
Nie ma nocy, to on się na pewno nie pojawi. No nie wierzę w to. Od kiedy te domki mają ten blok jakby? Się, ten taki zielony. Okej, czy mnie coś ominęło w Minecrafcie, czy o co chodzi? Dobra, nie rozumiem chyba czegoś. Ja chyba sam sobie na banie wchodzę i się samemu bez sensu stresuję. Ja wiem, co zrobimy. Poszukamy jakiejś kopalni i ogarniemy sobie na pewno jakąś tarczę. To jest dobry kierunek. Póki nie ma jeszcze nocy, a stawiamy, że one pojawiają się nocą, no bo jak ten Enderman zawsze w nocy się pojawia, co nie? Więc ogarnijmy sobie teraz itemki, jakie możemy sobie ogarnąć. Także czy tutaj coś jest? Jest skrzynka. Uuu, ej, dobra! Te nam się przydadzą jakoś. Wydaje mi się, że jakby nas gonił, to możemy mu pod nogi, powiedzmy, to podrzucić i podpalimy go i może się jakoś wystraszy, no nie wiem, może ten Enderman jakoś inaczej działa, może się uda. Dobra, załóżmy sobie to. Okej, czyli tego nie mogę zdjąć, ale okej, no dobra, to jest złota zbrojka, więc mi tam to nie przeszkadza. To i tak jest dobra zbroja, więc mi to tam nie przeszkadza. Okej, mamy szukać tej kopalni, o której mówiłem, tak? Kopalnia, kopalnia, tam coś jest? Tam coś widzę. I tutaj coś widzę. Wydaje mi się, że zaraz noc się właśnie dziś powinna zacząć już robić. O, mamy żelazo, nice. Świetnie, świetnie, świetnie. Weźmy sobie to żelazo. Jedno. Jak już jest taka opcja, to bym sobie secika jeszcze ogarnął. Tutaj się chyba nie pojawi, co nie? Choć tu jest ciemno, to one mogą się pojawiać. A czy tu jest bezpiecznie? Czy tu mogę wchodzić? Czy tu zaraz gdzieś on mi się pojawi? I widzieć go na pewno będę widział. On mocno się świeci, więc zauważeniem jego nie powinien być problem chyba. Jest tu git? Halo? Enderman? Okej, chyba jest dobrze. Weźmy sobie to żelazo. Ej, dobra, mam taki niepokój jakiś czuję. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co chodzi, ale stres mam, bo nie wiem, naprawdę nie wiem, czego mam się spodziewać. Czy Endermany się normalnie w kopalni pojawiają? Pojawiają się chyba, co nie? Więc też jest szansa, że go spotkam. Dobra, weźmy sobie jakiś węgiel, weźmy sobie jakiś węgiel, ogarnijmy. Dobra, zróbmy sobie jakieś pochodnie, kilka sztuk dosłownie. Ile tego żelaza mam? Mega mało. Starczy mi na spodnie, jak i na tarczę, nic więcej. Okej. Ej, ty o dziwo jest tak spokojnie z tego, co widzę. I dużo żelaza mamy, więc wszystko na plus dla mnie i mi się to podoba, szczerze mówiąc. Ogarnijmy sobie więcej tego żelaza. Okej. Czyli w kopalni się nie pojawia Enderman. No okej. Chyba że ja mam po prostu pecha. Też jest taka szansa. Dobra, powinno nas teraz już stać na zrobienie sobie secika całego. Także weźmy sobie troszeczkę kobla, pozbierajmy. Zróbmy sobie dwa piecyki, przepalmy to i możemy chyba wyjść na powierzchnię. Ja tylko mam nadzieję, że będzie spokojnie, nic się tu nie wydarzy takiego nieprzyjemnego. Nie, tu też te bloki są? Nie no świetnie, tu też on jest. Nie podoba mi się to. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, naprawdę nie, nie, nie fajnie, po prostu. No, co to było? Taki nagle biały punkcik się jakby pojawił mi przed twarzą. O, nie wiem, czy ja już co schizę nie robię przypadkiem. Ze mną to jest duża szansa na to, że ja sobie mogę coś wmówić na banie. Dobra, weźmy sobie, przepalmy to żelazo i na spokojnie, na spokojnie, nie ma co się stresować, przecież będzie git. O, jak widzicie, robi się już powoli noc. Czy on tutaj gdzieś jest? Halo, Enderman? Aż się musiałem przybliżyć do monitora, bo dosłownie czuję stres. Jest git? Bo jest git. Aktualnie go nigdzie nie widzę. Przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz. On ma taką umiejętność, że on potrafi... A dobra, nie będę wam jeszcze mówił. Zobaczycie, co się stanie. Jakby zaufajcie mi, ziomek jest mocny. On się potrafi jedną ciekawą umiejętność zrobić. Mi się dopiero teraz to wszystko przypomniało. Mam nadzieję, że tego nie spotkam, bo jak to spotkam, no to ciary mia. Nie, dobra, nie, nie, tak jak mówiłem, spokojnie, będzie przecież git. Po co się stresować na zaś? Musimy sobie teraz ogarnąć troszkę jeszcze drewna i możemy wyjść Jakby szukać go bardziej. Aktualnie skupiam się na drewnie, tak? Co tam było? Co tam było? Okej, to tylko księżyc, o się wystraszyłem, ty. Teraz wszystko, co się świeci, to ja myślę, że to jest Enderman. Błagam, jak ty tu będziesz, to ja przecież wykituję na zawał gdzieś. Halo? Halo? Jest git? Co tam jest? O, świetnie, to jest to, o czym mówiłem. To jest to, o czym ja mówiłem. Ten człowiek, w sensie człowiek, co ja mówię, Enderman potrafi zamieniać inne moby w jego wersję. W sensie wersje takie białe właśnie, świecące się. Czy to jest znak, że on tutaj gdzieś jest? Idź, idź mi tu, ja chcę podejść do tej świnki, no. Daj mi spokój przecież. Ej, co jest? Dobra, ej, co jest? Ej, dobra, co to jest za świnia zmutowana? Czekajcie, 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 co? Nie, ja zbieram sobie tutaj, żeby tylko tarczę zrobić. Co to jest? Czy ktoś mi to do jasnej ciasnej wytłumaczy? O co tutaj chodzi? Czy ty jesteś świnka normalna jakaś? Co jest z tobą? Czym oni cię karmią, że ty tak popylasz? Dobra, nie podoba mi się już ten świat, nie podoba mi się już ten świat. Ty. Teraz krowa, ty. Ona bije inną krowę, co jest? Nie. Widzieliście to? Ty kolejna krowa zarażona jakby jest. Chodź tu, ja cię muszę... Czekajcie, czy ja mogę na shifcie? Może... Tak? Nie, ona ucieka. Dobra, czekajcie, ja muszę spróbować. Dobra, no chodź tu. Co jest? Ej, nie chcę dać się pokonać, ale ona ma oczy. Ej, ej! Teraz ona na mnie wypędziła. To się zdecyduj, czy ty chcesz walczyć, czy nie chcesz walczyć. Czekajcie, poczekajcie. Jest, jest! Tak! I to tyle, tak? Na pewno? Nic się nie wydarzy, tak? Złego? Ej, dobra. Nawet nie wiecie, jak ja czuję teraz ciary? To jest zwykły Enderman, co nie? To nie jest biały Enderman. Ale coś się z nim stanie zaraz, czy co? Ej, dobra, ja tam podejdę, ale ja się naprawdę boję. Bo ja nie wiem, czy on przypadkiem nie może się zamienić w zwykłego, żeby jakoś mnie zwabić? Tam coś się świeci, ty. Ty, gdzie jest ta krowa? Ej, tu była ta biała krowa. Dobra. <laughs> Czy ktoś mi to wytłumaczy? Czekajcie, ja tylko spróbuję zobaczyć z tym. O shit, o shit. O shit, zostań, nie. To jednak był zwykły, to jednak był zwykły. Ja nie chciałem, przepraszam. To dziwne, że on się pojawił przy tej białej krowie, a krowy nie ma aktualnie. O, mamy perełkę. Świetnie, chociaż coś? Dosłownie za mną się pojawiła ta biała świnia. Czy ktoś mi to wytłumaczy, o co tu... Ty, no kolejny Enderman. O, tu jest ta krowa, ale to nie jest chyba ta. Czy to jest ta krowa? To wygląda, jakby była jakaś inna, ona by tak szybko nie przebiegła. Jakby ja nie rozumiem jednego. Przecież to niby on powinien je respić, tak? To jest jakby jego stworzenie, te białe świnie i białe krowy. To w takim razie gdzie on jest? Tam go nie było w pobliżu. Ale widać, że coś z tym światem jest nie tak. Jest jakby dziwny ten świat. W takim razie on tutaj gdzieś musi być. To jest dobre pytanie. Gdzie ten ktoś jest? Bo na ten moment co jedyne zauważyłem, to mopki, jak i te bloki białe. Żadnego Endermana nie ma ani trochę widać. W sensie był ten zwykły, ale pokonałem go i nie zrespił się inny, więc myślałem po prostu, że jak pokonam Endermana, to pojawi się ten biały. Ale nie. W takim razie gdzie on się respi? Kiedy on się respi? Dobra, teraz tym bardziej czuję niepokój. Myślałem, że coś wiem o nim, ale ja nic o nim nie wiem. Dosłownie nic o nim nie wiem. Nie wiem, mi jedynie pozostaje przemierzać ten świat, poszukać czegoś, może coś znajdę. Dobra, to w tym czasie ja bym zbudował sobie jakiś domek. To wydaje mi się, że jest chyba dobre zadanie, które mogę sobie teraz dać. Mnie ciekawi jeszcze ten blok. Czy zniszczymy wszystkie? Czy coś się stanie? Czy coś się może wydarzyć?
Nic. Nic, a nic. Nie rozumiem, jakby w jakim celu pojawiają się te bloki. Czy to jest po prostu takie, dobra, pojawi się, dajmy mu cynka, że gdzieś tu się czai biały Enderman. No bo dla mnie to aktualnie wygląda właśnie w ten sposób. Dobra, tutaj są te białe bloki, tutaj jest ładny lasek, więc tutaj gdzieś bym sobie zamieszkał. Tutaj gdzieś bym sobie zbudował domeczek, czekałbym sobie po prostu do nocy. Także zabierzmy się za budowanie domku i przygotujmy się do niego, bo ja coś czuję, że to nie jest taki łatwy ziomek, jak możecie sobie myśleć. Zbierzmy sobie jakieś tutaj fajne drewienko i zbudujmy sobie jakiś fajny domeczek na łące. Dobra, ja bym zaczął go gdzieś budować tutaj może. I tu się kolejny blok pojawił, tak? A go nie było tutaj chyba. Zobaczmy z ciekawości. Czy jak postawię domek, czy on też zamieni się w taki biały? Zróbmy sobie coś takiego. Mały domeczek, żeby był, żeby gdzieś sobie tu po prostu mieszkać w razie W. Jakby gdzieś kolega się pojawił. Jo! Jo! To jest zwykła krowa? Czemu uderzyłem ją i zaczął padać? Ej, dobra, robi się dziwnie. Czy ktoś mi to wytłumaczy? Czemu tu się pojawiła przy mnie krowa? I czemu nagle zaczyna padać deszcz? Ej, dobra, to nie jest przypadek. Przysięgam, to na pewno nie... Nie, nie chcę mi... Dobra, nie, nie uwierzę w to. Dobra, wiecie co? Budujemy sobie domek. Będzie spokojnie, przecież będzie spokojnie, będzie git. To jest tylko Enderman, jakby zero stresu. Już myślałem, że coś się stało z tym lasem, ale jest git. Okej, dobra, budujemy. Nie ma co się stresować. Jest tylko jakiś głupi Enderman. Budujemy sobie ten domek i nie ma co gadać. Nie ma co gadać, przedłużać, bo to już powoli noc się robi. W sensie, chyba się już w sumie zrobiła. Ciężko stwierdzić, ale to takie nagłe było. I to dziwne było połączenie. Ej, dobra. Ej, dobra. Czy burza może być w Minecrafcie aż tak intensywna? No kurna, no nie wiem. Bym się kłócił. Ej, no jak... No nie wiem, ty. No mi to dziwne jest. Jak zaraz we mnie pierdyknie jeszcze piorun. Dobra, nie wiem, żebym ja nie wykrakał zaraz. Żebym ja zaraz nie wykrakał. Buduj ten domek, hozocik. Tutaj sobie postawmy tak, piecyk, zróbmy sobie jeszcze tutaj crafting. Wszystko tutaj git, tak? Jest spokój? O, jeszcze creeper mi się tutaj zrespił. Czyli noc jest? Czy o co chodzi? Ej, dobra, nie wiem. Co tu się dzieje, ty? Co jest z tą krową? Czemu krowa nagle pojawia się tak blisko mnie? Nie wiem, to wygląda jakby tą krowę, co jakby uderzyłem, jakby ona coś zrobiła. Jakby aktywowała go, że tak powiem? Dziwne to było, ty. Ja tu będę się co jakiś czas rozglądał, w razie co. Ja chcę... Dobra, nie, ta burza mnie przeraża. Dobra, budujemy sobie ten domek. Wywalone we wszystko. Ty, no co jest z tą krową? Idź mi tu! Ej! Co to było? Ej! Ej, ej, był dźwięk Endermana. Nie, nie, jeszcze ten tutaj. Idź mi. Co to był za Enderman? Gdzie on jest? Ja wam mówiłem, że to nie jest przypadkowa burza. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. Jestem aktualnie obdygany, ty. Nawet nie wiecie, jak się teraz stresuję. Nie pomyślicie sobie, głupi Endermanik, co wam może zrobić głupi Enderman? Zaufajcie mi, jestem obsrany wręcz. Weźmy sobie, zróbmy łopatę jeszcze, pójdźmy sobie jeszcze fajnie po okienka. To ma być ładny domeczek. Co się może stać? Nic się przecież nie stanie teraz, jak wyjdę sobie tutaj. O, świetnie, krowa się już pojawia, ty. Dlaczego? O, tutaj więcej tych bloków jest. Nie no. Pięknie, jakby cieszę się, jej! Jakby coś, to nie cieszę się, to żart jest oczywiście. Dobra, zbierzmy sobie te tutaj tego piasek i weźmy, zróbmy sobie te okienka. Fajnie, żeby jakiś fajny domeczek tam się udało zrobić. On się teraz teoretycznie ma problem, żeby pojawić, bo jest deszcz. Tak? Czy on jeszcze jakoś inaczej działa i on się W deszczu potrafi pojawić i on go to jakby nie teleportuje nigdzie, to na niego nie działa. To w takim razie, co to był za dźwięk Endermana przy mnie? Nie no, jeszcze szkielet, kurna, koń. Co? <gasps> O shit, jeszcze to, no nie. No jak fatum, to fatum. Aha, jeszcze biała krowa. Inne krowy jakby zaraża. Spójrzcie, co tu się dzieje, ty. Trzy krowy już są te... Nie, dobra, nie, nie, nie. Szybko ten dom. Stawiaj ten dom. Raz, dwa, raz, dwa, szybko, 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 szybko. Buduj to, buduj to, buduj to. Ej! Jasny gwint, jeszcze ten. No co jest? Czy nade mną jakieś fatum czuwa, czy co jest? Ej, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale boję się go. Dobra, stawiamy tak tutaj, żeby mi nic tutaj nie weszło, bo widzę, że tutaj się czai jeden kumpel. Ty, no ile tych białych krów tutaj jest? Czyli on ewidentnie gdzieś tutaj musi być. O, przestało padać. I dopiero noc się robi? To tym bardziej mi pokazuje, że ta burza nie była przypadkowa. Zaczęło padać, nagle jakieś pioruny. I teraz dopiero robi się noc? Przecież przed chwilą była noc. Czy co to było? Już w takim razie nie wiem. Tak, mamy domeczek zbudowany. Fajniutko, fajniutko, fajny. No dobra, ładny on to nie jest, ale mnie się podoba. Ma być funkcjonalny, okej? Zróbmy sobie tak. Dobra, ta krowa wygląda przerażająco. Ej, z krową jeszcze nie walczyłem. Może to jest ten pierwszy raz, w którym trzeba zawalczyć? Dobra. Czy ona też jest taka płochliwa? Ty, jest agresywna? <gasps> O, jest! O, shit! Idź! Idź ode mnie! Co jest? Ty, no dosłownie na mnie skoczyła. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. A ten Enderman? Kiedy on się pojawi? Halo? Mógłbyś się już pojawić, co nie? Byłby już święty spokój. Już bym wiedział, kiedy się pojawiasz mniej więcej. Ogólnie byłoby świetnie, co nie? Dobra, ja mam pomysł. Wejdę sobie do lasu. Może w lesie gdzieś będzie? Endermany często się czają właśnie w takim lesie, mam wrażenie. Są te krowy, są świnie, a Endermana by nie było? Nie jest wam... To dziwne? Ej, coś mi się tu zaświeciło. Ej! Ej! Nie. Dawaj bloki, dawaj bloki. Nie, że to był on. O shit! Co jest z nim? Ej, co jest? Ej, dobra, czy wy to widzicie? On jest jakiś opętany. Co on robi? Patrzcie, ja się na niego patrzę i nic się nie dzieje. On bloki mi tutaj zamienia? Oho, jeszcze mopki zamienia wokół. Tak jak wam mówiłem, on musiał gdzieś być cały czas w pobliżu. Widzicie? Mopki się zamieniły w te i on też tutaj cały czas jest. Czyli co, trzeba z nim zawalczyć, tak? No, no. Idź, idź, idź stąd. Idź stąd. No, ej, zostaw, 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 zostaw. Zostaw. Nie, nie. Ej, ej, dobra, daj spokój, daj spokój. Ej, dobra, nie, walczę z nim. <gasps> Co jest? On mi tarczę zbił. Nie. Subskrybujcie. A wy za to kliknijcie jeden z tych filmów, który zdecydowanie wam się spodoba.